Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj opowiem, jak skonfigurować TradingView i ustawić sobie wszystkie funkcje tak, żeby to fajnie nam działało. Przed obejrzeniem pamiętajcie, że wszystko, co powiem w tym filmie, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią. Nie jest to porada inwestycyjna i pamiętajcie, że
Stop lossy stosują <laughs> tylko małe dziewczynki.
to absolutnie nieprawda i warto podchodzić ostrożnie do swoich pieniędzy. No dobrze, przede wszystkim tłumaczenie. Zaczniemy sobie od opisania wszystkich elementów, które tutaj widzimy na pierwszy rzut oka. Przede wszystkim mamy nasze okno z wykresem, który najlepiej ustawić sobie do analizy technicznej logarytmiczny. To zmienia skalę wykresu. Ustawiamy sobie wykres logarytmiczny, na którym widzimy cenę danego aktywa w dolarach, ewentualnie w czymś, co sobie tutaj ustawimy. Dalej, mamy naszą listę obserwowanych. W niej podstawowo znajdują się akcje, waluty, Bitcoin, Ethereum i coś jeszcze, ale szczerze nie pamiętam. Możemy sobie dowolnie ustawiać listy obserwowanych w wersji podstawowej TradingView tylko 3. Dalej mamy alerty, które możemy ustawiać, jak to zrobić, powiem za chwilę. Dalej mamy drzewo obiektów, na którym można sobie dowolnie chować i ukrywać linie bądź jakieś elementy, które się tutaj znajdują. Dalej mamy nasz pasek z narzędziami. Tutaj możemy wybierać, co aktualnie robimy na samym wykresie. Możemy albo wybrać sobie różne rodzaje kursora. Mamy linie, różnego rodzaju promienie, linie, kąty do mierzenia, kanały, pitchforki. Kolejną rzeczą, którą możemy robić, są różnego rodzaju narzędzia do analizy oparte o ciąg Fibonacciego. Tutaj mamy różne formacje, to są już trochę bardziej zaawansowane rzeczy. Tutaj mamy różne projekcje cenowe, które możemy sobie ustawiać nasze pozycje na TradingView, na których mamy risk-reward ratio, możemy ustawiać wartości liczbowe.
Dalej możemy ustawiać sobie pędzle, markery, strzałki, różnego rodzaju kształty, którymi możemy określać sobie jakieś rzeczy na wykresie, na przykład jakieś zaznaczać dla nas ważne punkty, podkreślić coś. Można po wykresie pisać, doczepiać sobie znaczniki z uwagami. W kolejnej zakładce mamy różnego rodzaju emotki, które możemy przyczepiać w jakimś miejscu. Kolejnym ważnym narzędziem jest linijka, za pomocą której możemy mierzyć sobie odległości między na przykład świeczkami, mierzyć ilość słupków, wyniki procentowe. Z linijki możemy korzystać tak jak ja teraz, czyli że nam samodzielnie kursor jest dociągany do jakiegoś punktu, albo do body świeczki, albo do wicka. Żeby tak było, trzeba włączyć sobie magnes, a po wyłączeniu magnesu możemy do dowolnego miejsca na wicku albo na body dociągnąć naszą linijkę. Kolejnym bardzo ważnym elementem są interwały, czyli długość każdej z pojedynczych świeczek. Przy interwale 5-minutowym każda świeczka ma długość 5 minut. Przy interwale 15-minutowym każda taka świeczka ma długość 15 minut. Przy 30-minutowym ma długość 30 minut. Przy godzinnym godzinę, przy dziennym jeden dzień, a przy 3-miesięcznym 3 miesiące. I tak jest z każdym interwałem. Interwałów trochę jest. Dodając sobie interwały do ulubionych, można je przypinać do tego paska, aby za każdym razem nie trzeba było tutaj rozwijać tego. Dalej możemy sobie wybrać różne rodzaje świeczek. Są świece, takie jak ja mam teraz. Można ustawić sobie świece, które na przykład są puste w środku. Linie, chociaż na linii nie polecam. Można ustawić świece m.in. Heikin Ashi, które są potrzebne do spider linii, o których będę mówił w jednym z płatnych kursów.
W kolejnej zakładce możemy dodawać sobie wskaźniki oraz rozwijać te, które aktualnie mamy już dodane albo ulubione. Wpisujemy sobie po kliknięciu na ikonkę wskaźniki nazwę danego wskaźnika, jaki potrzebujemy, na przykład średnia krocząca, i możemy dodać sobie średnią kroczącą. Po kliknięciu na nią możemy ten wskaźnik edytować, na przykład jego długość, czyli w tym wypadku to, z ilu ostatnich świeczek jest wyciągana średnia. Po wpisaniu wartości 100 wygląd nam się diametralnie zmieni. Dalej możemy sobie dodawać alerty dla danych kryptowalut i cen, na przykład w tym wypadku dla kryptowaluty TON w parze TON USDT przy przecięciu, przy danej cenie. Tutaj akurat wybrałem tą, która jest, możemy sobie ustawić jakąś tam dowolną cenę. Po prostu pojawi nam się alert. Przyjdzie w postaci powiadomienia tego, co akurat mamy skonfigurowane. Alert może przechodzić każdorazowo przy przecięciu albo tylko raz. Można ustawić datę wygaśnięcia tego alertu, nazwę alertu, wiadomość, która nam przyjdzie i to, gdzie takie powiadomienie przyjdzie. Dalej możemy sobie odtwarzać czasowo, przeprowadzić analizę wsteczną i po prostu odtwarzać sobie sytuację na żywo. Dobrze, teraz przejdziemy do omówienia trochę bardziej szczegółowych elementów TradingView. Tutaj mamy podgląd danej pary, którą aktualnie mamy wyświetloną. W momencie, w którym sobie tutaj wejdziemy, mamy całą listę daną, którą możemy sobie przejrzeć. Tutaj mamy wolumen podany w ilości sztuk danej kryptowaluty. W tym wypadku to jest wolumen podany w ton. Tutaj mamy wolumen podany w Ondo, wolumen podany w Jupiterze. Dlatego w przypadku takich wolumenów często ich wartość się zwiększa wraz z spadkiem ceny i zmniejsza wraz z wzrostem, gdyż wolumen w dolarach może być taki sam, ale ze względu na zmianę ceny zmienia się sama wartość wolumenu.
Tutaj możemy po otwarciu tych trzech kropek mamy zarządzanie daną listą. Można ją udostępnić, zrobić kopię, zmienić nazwę, wyczyścić. Można sobie zaznaczyć, co tu nam dodatkowo się jeszcze ma wyświetlać. Na przykład teraz dodam sobie wolumen. To wyświetla mi się jeszcze wolumen. To można sobie wedle uznania edytować. Dobrze. Dalej można zrobić sobie screena wykresu. Tutaj z samego wykresu, ani bez list. Wtedy nie będzie ani narzędzi, które mamy podane, sam wykres. To jest wygodniejsza wersja. Można wykres rozszerzyć do całego ekranu, co się przydaje przy małych monitorach, albo jak ktoś ma na przykład tylko jeden. Można wejść w ustawienia wykresu. Tutaj można edytować sobie wszystkie tak naprawdę elementy optyczne wykresu. Można na przykład usunąć korpusy świeczek, można usunąć granice. O, to są granice. Można usunąć same wiki. Są strategie tradingowe, w których na przykład usunięcie wicków po prostu ten wykres poprawia jego jakość patrzenia na niego, bo po prostu są czasami zbędne. To jest jak najbardziej przydatna opcja. Tutaj najlepiej sobie ustawić precyzję na domyślną, tak jak zresztą jest domyślna. Strefa czasowa dowolna, bądź w której się znajdujemy, albo na przykład jeżeli gramy w oparciu o jakąś giełdę amerykańską, londyńską, no to można sobie ustawić tamtejszą strefę czasową, aby wiedzieć, która jest tam godzina od razu. Godzina nam się wyświetla tutaj plus strefa czasowa. Dalej mamy linię statusu. Tutaj można zmieniać sobie wartości podane w tym pasku, na przykład logo danej kryptowaluty, tytuł, godzinę otwarcia, wartości wykresu, zmiany kosmetyczne, argumenty, skalę i linię. Tutaj możemy zmieniać sobie rzeczy, które są widoczne. Na przykład dzięki temu mamy tutaj schowany Dalej możemy etykiety ustawić tak, aby na siebie nie nachodziły. Można usunąć na przykład odliczanie do zamknięcia słupka, które mam włączone. Tutaj też reszta to są elementy estetyczne. Wygląd. Tutaj można edytować same pole wykresu. Na przykład można ustawić jego kolor na jednolite. Jak ktoś chce, może mieć żółte. Pełna dowolność. Można ustawić linie siatki. One domyślnie są bodajże pionowe i poziome, ale moim zdaniem są całkowicie zbędne. Tylko nakładają dodatkowe elementy, które przy bardziej zaawansowanych wykresach po prostu przeszkadzają. W momencie, w którym ustawimy sobie coś takiego i powłączamy wszystkie aktualnie rzeczy, z których się korzysta, i jeszcze się włączy linię siatki, no to robi się po prostu ten wykres mało widoczny. Jakby i tak był dobrze widoczny. Dlatego polecam to sobie wyłączyć. Nie jest to do niczego potrzebne. Można ustawić znak wodny danej pary handlowej, który może do jakiegoś screena czy coś, ale też się raczej nie przydaje, no bo tą parę widać, każdy może sobie sprawdzić, na czym akurat jest, a też tylko zakłóca odbiór wykresu. Można zmieniać jego tutaj kolor, przezroczystość, to wszystko jest edytowalne. Dalej mamy też, no tak naprawdę już zmiany estetyczne też można sobie zmieniać marginesy. Dobrze. Kolejną fajną rzeczą, z której polecam korzystać, jest aplikacja TradingView. Nie korzystać z TradingView przez przeglądarkę, tylko pobrać sobie na komputer aplikację, gdyż można albo sobie od razu tutaj dodawać więcej kart, wykresy, można sobie włączyć kalendarz ekonomiczny, na którym mamy z całego świata wydarzenia ekonomiczne. Tutaj też można ustawiać, czy mają być to wydarzenia na przykład odnośnie obligacji, czy PKB. Praktycznie co się chce. Można sprawdzać dywidendy, można sobie ustawić, że na przykład tylko rynek amerykański, co nas interesuje, na przykład tylko Stany Zjednoczone i wtedy mamy same wydarzenia ekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych.
Można sobie sprawdzać kondycję rynkową. Szybki przegląd do kawki rano. Można sobie włączyć mapy na wszystkie różne sfery rynku, na przykład kryptowaluty. I wtedy mamy taką fajną mapkę, na której mamy pokazane od razu, jak wygląda sytuacja danego dnia, czy spadkowy, wzrostowy, zmiany. Można zobaczyć sobie wiadomości jakieś ciekawe. Dobrze, jeszcze jedną funkcją, o której warto wspomnieć, jest podział ekranu. Można podzielić ekran na więcej wykresów na karcie, co pozwoli nam podzielić sobie ekran na przykład na dwa, no po prostu na dwie części, na których można dodać sobie dwa wykresy. Można. Dobrze, kolejną rzeczą, o której chciałbym wspomnieć w tym filmie, są pakiety. Czy jest sens kupować sobie na przykład TradingView Premium? Dla większości osób raczej nie ma sensu zmieniać pakietu. Dosłownie pakiet Essential albo pakiet podstawowy, darmowy są w zupełności wystarczające. Takie pakiety jak Premium czy Plus, już abstrahując od pakietów profesjonalnych, no, do normalnego korzystania jest to całkowicie niepotrzebne dla przeciętnego użytkownika. Dobrze, dziękuję za obejrzenie tego stosunkowo krótkiego poradnika, w którym przedstawiłem podstawowe funkcje TradingView. I jeżeli coś jeszcze byście chcieli wiedzieć, no to proszę pisać w komentarzach. Kolejny film będzie mniej więcej za tydzień, może parę dni. Możecie pisać, o czym byście go chcieli. Dziękuję, do następnego.